Czekaj, muszę się zastanowić, bo chciałam coś powiedzieć i muszę sobie przypomnieć, o co mi chodziło.
Dobra.
Muszę się skupić.
Słuchajcie, subskryb... Bla, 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 subskryb.
<laughs>
Dobra, ty.
Subskrybujcie nasz kanał i koniecznie polajkujcie to wideo. Cześć, witajcie na naszym kanale Mamasy. Dzisiaj mamy dla Was duży temat, bardzo duży temat.
Duży temat, dlatego że wokół niego jest mnóstwo kontrowersji, mamusie się kłócą między sobą. A o czym będzie?
Smoczku.
O smoczku, o małym niewinnym smoczku.
Smoczek. Czy smoczek jest dziecku potrzebny?
Jako mama, która ma dwójkę dzieci, mówię, że tak, że jest potrzebny.
Smoczek jest zastępnikiem piersi i ma pomóc mamie w prowadzeniu samodzielnego życia.
Aniu, Zuzia nie chciała smoczka.
Nie, moja córka nie chciała smoczka. Kupiliśmy jej w sumie trzynaście smoczków. Żaden nie okazał się być godzien. Jedynie mama i naturalne wyposażenie mamy było właściwe dla mojego dziecka, aby mogło się uspokoić. Wydaje mi się, że smoczek jest potrzebnym gadżetem i robienie wielkiego szumu wokół tego, że mamy korzystają ze smoczków, albo wręcz um, piętnowanie mam, które tego smoczka używają, nie jest właściwe.
Podobnie jak z odpieluchowaniem. Mamy na ten temat osobny filmik, zajrzyjcie poniżej. Jest to coś, wokół czego właśnie narosło troszeczkę mitów, troszeczkę też nieporozumień. Do czego przede wszystkim służy smoczek?
Smoczek służy do tego, aby dziecko mogło wypełnić swoją potrzebę ssania.
Tak, która naturalnie zanika około trzeciego tygodnia życia, ale umówmy się, dziecko się do niego przyzwyczaja.
Dziecko się do niego przyzwyczaja i na pewno dobrym zwyczajem jest to, co mówią niektóre położne, aby starać się nie podawać dziecku smoczka przez pierwsze dwa tygodnie życia, aby jednak na każde to chęć i zawołanie podać dziecku pierś.
Którą to zasadę ja złamałam. <laughs> Ale na swoje usprawiedliwienie powiem, że nie mieliśmy nigdy problemów z podawaniem piersi, z karmieniem piersią. Udało się wszystko bez problemu. Może to jest też kwestia wyboru smoczka. Słuchajcie, na ten temat mamy artykuł. Jakie są rodzaje smoczków?
Zajrzyjcie do artykułu, który jest zlinkowany poniżej.
Tak, to jest takie małe kompendium, dlatego że tego jest mnóstwo. Powiem tylko w skrócie.
Na co zwrócić uwagę, kiedy wybierasz smoczek dla noworodka? Noworodek, czyli dziecko, które nie ukończyło miesiąca życia.
Żeby to był smoczek możliwie jak najbardziej giętki, możliwie jak najcieńszy.
Chodzi o to, aby był cienki w miejscu, w którym jest między dziąsłami dziecka.
Dokładnie.
Dlaczego to jest ważne?
Żeby nie doprowadziło to do deformacji, do wad zgryzu. Najbardziej piętnowane są mamy nie te, które mają noworodki ze smoczkiem w buzi, to wydaje się dosyć naturalne.
Tak.
Ale dziecko, które ma ukończone powiedzmy dwa lata, biega swobodnie i w dalszym ciągu ma w buzi smoczka.
Mojemu synowi zabrałam smoczek, kiedy pojawiły mu się zęby, więc Myślę, że jest tutaj jakiś rodzaj był strachu przed tym, ojejku, przyzwyczai się, będzie miał dwa lata i chodził będzie ze smoczkiem. Moja motywacja była taka, że nie chciałam, chciałam uniknąć tych wad zgryzu.
Mhm.
Mitycznych, niemitycznych, prawdziwych, czy na ile jest to realne zagrożenie, trudno mi dzisiaj ocenić. Syn ma półtora roku i od roku nie ma smoczka. Myślę, że jeśli dziecko, które ma dwa, trzy lata i chodzi ze smoczkiem, ma taką potrzebę i rodzice tę potrzebę spełniają.
Yy, tak, słuchajcie, była nawet, był nawet przypadek, gdzie David Beckham bronił swojej czteroletniej córeczki widzianej ze smoczkiem.
Tak, powiedział, że była chora i że jeśli jest to y, sposób, w jaki może y, sobie trochę ulżyć w tej chorobie i osiągnąć spokój, to on nie widzi problemu, dla którego jego czteroletnia córka y, miałaby się pokazywać ze smoczkiem. Więcej, wydaje mi się, że kwestia smoczka jest y, bardzo mocno i w ogóle piętnowanie dzieci ze smoczkiem w buzi jest dość silne w Polsce.
Tak.
W Krakowie, w którym mieszkam, jest bardzo wielu turystów. Mnóstwo ich dzieci chodzi po ulicy ze smoczkiem i jest to dla nich naturalne.
Yy, tak, słuchajcie, w Danii nawet jest zwyczaj, gdzie są całe drzewa ze smoczkami.
Tak, dokładnie, w Parku Miejskim, ale wydaje mi się, że w Warszawie też jest takie miejsce. O co chodzi z tym drzewem ze smoczkami?
Chodzi o to, że dziecko, które już rozumie, że trzeba się ze smoczkiem rozstać, przyprowadzamy pod to drzewo i mówimy smoczkowi papa. To drzewo jest miejscem, gdzie te smoczki sobie wiszą jak bombki na choince.
Tak, dokładnie, na różnych kolorowych tasiemkach dziecko może tam zostawić właśnie swój smoczek. A ma jakie są sposoby na to, żeby się smoczka pozbyć?
Może powiem, jak ja się pozbyłam.
O, to jest dobry pomysł. Na pewno sprawdzony.
Pewno sprawdzony, dlatego że dziecko, moje dziecko było już bardzo duże, jak na standardy polskie. Miało dwa i pół roku, kiedy pozbyliśmy się smoczka.
Mhm.
Poszliśmy do znajomej restauracji, wróciliśmy bez smoczka, zwaliliśmy na obsługę, która rzekomo zabrała synowi smoczka.
<laughs> Dostało się kelnerowi.
Wytłumaczyliśmy, że wszyscy byli zdziwieni, no dlaczego ty jeszcze ze smoczkiem, taki duży chłopczyk, więc obsługa zabrała smoczek, smoczka nie było. Był problem z zaśnięciem przez trzy dni, trzeba się było jakby uzbroić w cierpliwość, no i co? I trzeba było to tak jak wiele rzeczy przetrwać.
Moja metoda na pozbycie się smoczka była trochę inna. Ja ucięłam końcówkę, potem ucięłam troszeczkę jeszcze więcej. Syn brał ten smoczek do buzi, wyjmował go, oglądał, wkładał, wyjmował, oglądał. W końcu rzucał nim <laughs> tak daleko po całym pokoju, że smoczek gdzieś zaginął.
Popsuty.
Tak, popsuł się biedny. Przestał spełniać swoje zadanie.
Mhm.
Dziecko samo wyrzuciło ten smoczek.
Tak, ono stwierdziło, że ten smoczek jest niedobry.
Dokładnie. Nie było momentu dramatycznego, nie było momentu drastycznego, czyli smoczek jest, smoczka nie ma. Był moment przejścia, w którym smoczek dalej jest, ale coś się zmieniło, jest jakiś dziwny, jest jakiś inny.
Tak, ja się chyba o to pokuszę tym razem.
<laughs> Jestem bardzo ciekawa, czy ta metoda sprawdzi się również u Ciebie i, i jak szybko to będzie trwało.
Tak.
U nas trwało to jakieś dwa tygodnie.
Słuchajcie, nie oblizujmy Smoczka własną śliną, choć szwedzkie badania dowiodły czegoś innego. O tym też przeczytacie na Mamasach.
Zapraszamy.
Ale wymieniajmy smoczki co trzy tygo-, co trzy miesiące. Dbajmy o to, żeby ten smoczek był zawsze czysty. Przemywamy go ciepłą wodą. Niektórzy sterylizują bardzo często.
Ale nie sterylizujmy ich za często. Jeśli smoczek małego dziecka jest sterylizowany rano i wieczorem, no to
Pozbawiamy go flory bakteryjnej, która też ma spo-, ma swój wpływ na odporność dziecka.
oraz mogą pojawić się po prostu w buzi afty.
Słuchajcie, żeby, żeby zakończyć debatę o smoczkach, ja apeluję, tak jak w przypadku odpieluchowania, abyśmy mam nie rozliczali z tego, ile ich dziecko chodzi ze smoczkiem. No to jest jednak ich dziecko, ich sposób wychowania.
Bardzo często oceniamy mamę bądź jej dzieci, czy jej sposób na życie, na wychowanie, mając dosłownie fragment i urywek z jej codzienności. Subskrybujcie nasz kanał i koniecznie polajkujcie to wideo.
Tak jest, zapraszamy już za tydzień.
Cześć!
Do zobaczenia.